Nasi klienci to laboratoria. Grupa LGC Standards to przede wszystkim wiodący producent i dostawca materiałów odniesienia i programów badania biegłości laboratoriów i działamy w bardzo różnych obszarach badań laboratoryjnych. W obszarze Life Science nasi klienci to przede wszystkim laboratoria, które wykorzystują w swojej pracy linie komórkowe lub szczepy wzorcowe. Wynika to stąd, że od kilkunastu lat współpracujemy z kolekcją ATCC, która jest jednym z wiodących światowych centrów zasobów biologicznych i dzięki współpracy kolekcji ATCC z grupą LGC Standards badacze w krajach europejskich mają łatwy dostęp do wysokiej jakości materiałów biologicznych, co często ma wpływ na wiarygodność uzyskiwanych wyników badań. I nasi klienci to zarówno organizacje akademickie, takie jak uniwersytety i instytuty badawczo-naukowe, jak również laboratoria badawcze firm farmaceutycznych i biotechnologicznych, a także laboratoria mikrobiologiczne wykonujące analizy żywności, wody, leków czy próbek klinicznych.